Gyro Zeppeli jako zwycięzca pierwszego etapu dumnie celebruje swoje gigantyczne osiągnięcie w tłumie zachwyconej widowni. Steven Steel natomiast nadal zaciekawiony nieznanym mu jeźdźcem, który teraz dodatkowo okazał się być zwycięzcą pierwszego etapu, nareszcie otrzymuje jakieś informacje od swojego asystenta. Szefie, ten gość przybył do Ameryki łodzią należącą do europejskiej rodziny królewskiej. Steven nie ukrywa swojego szoku, delikatnie spoglądając na Gyro. Taki gość pochodzi z rodziny królewskiej? Jednak biesiadę celebrującą zwycięstwo przerywa nagle głos speakera. Gyro Zeppeli podczas trwania pierwszego etapu zagroził życiu jednego z zawodników, rzucając w niego jakąś dziwną kulą. W wyniku czego cała ekipa sędziowska postanowiła zdegradować zawodnika na dwudzieste pierwsze miejsce. Tym samym odbierając mu tytuł zwycięzcy oraz wszystkie idące za tym bonusy. W ostatecznym rankingu pierwsze miejsce zajmuje Sandman, drugie natomiast Diego Brando, trzecie Pocoloco, czwarte Mountain Tim, a piąte Johnny Joestar. Gyro nie może uwierzyć w to, co słyszy. Czyżby został wyrolowany? Nie ukrywając swojej złości, przerywa imprezę, rozbijając za pomocą swoich stalowych kul szampana. Zdegustowany postanawia odejść. Jednak spotyka na swojej drodze Johnny'ego, który udowodnił swoją determinację, podążając za nim aż tutaj. W geście szacunku oraz swoistej nagrody Gyro przekazuje mu tak zwaną drugą lekcję spinu. Pracuj nad mięśniami. Sam obrót jest już bronią, a stalowa kula to jedynie wektor obrotu, który wykonuje. Po czym wskazuje na korek świeżo rozbitego szampana, który Johnny trzyma w swojej dłoni, a ten pomimo czasu nadal wiruje. Następny etap to przeprawa przez pustynię o długości tysiąc dwieście kilometrów. Będę ci towarzyszył, Johnny. Oznajmia Gyro do podekscytowanego Jojo. Nieco później Steven oraz Lucy wyruszają na miejsce, w którym podobno doszło do tragedii, w wyniku której to trzech dżokejów zostało brutalnie zamordowanych. Steven wie, co to oznacza. Pośród zawodników jest morderca, który będzie chciał zrobić sobie drogę do nagrody poprzez ludobójstwo. Szeryf, wiedząc, że Steven tak czy siak nie odwoła wyścigu przez jedną zbrodnię, postanawia wynająć do tej sprawy jednego z najlepszych zawodników, Mountain Tima. Jest to zaufany dla niego łowca nagród, który dodatkowo bierze udział w tym samym wyścigu, co rzecz jasna jest mu bardzo na rękę, bo będzie mógł lepiej zbadać miejsce zbrodni oraz zająć się ogólnie tą sprawą. Wchodząc na miejsce, zaczyna flirtować z Lucy, ale to nie jest ważne.
Ważne jest to, do jakich wniosków on dochodzi. Koń sprawcy tego całego morderstwa ma wyraźnie wgniecioną podkowę. Na dodatek morderstwo zostało zainicjowane przez wysunięcie się guzika ze spodni. Słyszałem, że niedaleko stąd jest dziwne miejsce, które obdarza jego turystów dziwnymi zdolnościami. Może lepiej to zbadać. Nadszedł czas drugiego etapu, w którym to zawodnicy muszą przebrnąć przez dwutysięcznokilometrową pustynię w Arizonie. Gyro i Johnny, którzy postanowili poruszać się wspólnie, obmyślają taktykę na ten etap. Najpierw skierujemy się na północ do najbliższego wodopoju, a następnie na wschód do kolejnego. dwudziestego szóstego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego o godzinie dziesiątej zero zero drugi etap wyścigu Steel Ball Run właśnie się rozpoczął. Gyro od razu w chęci poszukiwania kolejnego skrótu postanawia wyruszyć nie na północ, lecz na północny wschód, na co początkowo skonsternowany Johnny postanawia przystać. Za naszymi dzielnymi jeźdźcami rusza jednak zawodniczka o imieniu pani Robinson, której wgniecenie w podkowie jest bliźniaczo podobne do tego mordercy. Czy ty, człowieku, wiesz w ogóle, gdzie my jesteśmy? Spokojnie, Johnny, mam w głowie kompas, nie zgubimy się na tej pustyni. Jakoś nie widać, żebyś miał ten kompas, skoro krążymy po tej pustyni jak totalni debile. Podczas kłótni naszych towarzyszy pani Robinson bacznie trzyma się z tyłu, w żadnym wypadku nie wychylając się w ich pole widzenia. Nagle jednak nasi towarzysze zostają zaatakowani przez ciernie kaktusa Hola, w wyniku czego Johnny zostaje ranny oraz zrzucony ze swojego konia. Gyro wie, że to najpewniej sprawka tajemniczego jeźdźca, który trzymając się na dystans próbuje w jakiś sposób ich wyeliminować. Konfrontuje się więc on z panią Robinson, która jak się okazuje ma w oczodole dosłowne gniazdo owadów, które jakimś sposobem są w stanie nacierać w nich cierniami kaktusa. Aczkolwiek ta nie przewidziała jednego, że Gyro również potrafi nakierować owe ciernie za pomocą energii spinu umieszczonej w swoich stalowych kulach, dzięki czemu ta zostaje skutecznie powalona. W podobnym czasie natomiast Mountain Tim, który bada sprawę morderstw, dostaje się do konia pani Robinson. Podkowa jest inna niż ta, którą widziałem na miejscu zbrodni. Co oznacza, że morderca ciągle krąży gdzieś wśród zawodników. Życie nie zawsze jest sprawiedliwe. Przekonał się o tym dotkliwie młody Marco. Był to młody chłopiec, którego rodzina od pokoleń służyła wielkiemu szlacheckiemu rodowi. Chłopiec pełnił tam rolę pucybuta, dobrze spełniając swoje obowiązki. Aczkolwiek wszystko zmieniło się wraz z oskarżeniem jego pana o spisek przeciwko ówczesnej władzy. Wtedy też młody Marco został uznany za współwinnego i...
Gyro oraz Johnny obozują aktualnie niecałe pięćdziesiąt kilometrów od drugiego wodopoju, gdzie to Johnny próbuje aktualnie oswoić się z techniką spinu. Odkrywa również przy okazji dokumenty o postaci niejakiego Marco. Pozwolił ci ktoś ruszać cudze rzeczy? Wypomniał mu wyraźnie zdenerwowany Gyro, po czym wyrwał dokument. Ale co to? Do obozowiska podchodzi niejaki Andre Bum Bum i prosi obozowiczów o pomoc w wydobyciu jadu z jego rany. Ci podejrzliwie rzucają mu jedynie pochodnie, aby mógł się ogrzać oraz wyjąć tą truciznę. Chwilę później Andre po cienkim nacięciu nożem pozornie umiera. Gyro kopie ostrze, zauważając na swoim bucie dziwne ślady właśnie nacięć oraz krwi. No i wtedy właśnie pojawiają się oni. Reszta rodziny Bum Bum. Gyro wie, że to jedynie zagrożenie, dlatego rzuca się do ataku, jednak wtedy z jego stopy wyłania się tajemnicze ostrze. Noga Gyro zaczyna twardnieć, skutecznie blokując jego wszystkie ruchy. Johnny w tym samym momencie próbuje oddać strzał z broni palnej, ale pistolet sam się rozpada, a jego fragmenty wbijają się wprost w nogę Gyro, tak jakby ta stała się swoistym magnesem. Gyro natomiast rzuca swoją stalową kulę, która jednak również rozpada się, nawet nie dolatując do Benjamina Bum Bum. Rodzina Bum Bum, w tym chłopiec, który symulował śmierć, aktualnie osaczają naszych towarzyszy, a Gyro nie może uwierzyć, że na ułamek sekundy dostrzegł dziwną istotę. Bez zbędnego przedłużania w tej chwili łapie za kamień, tym samym przebijając brzuch Andre Bum Bum. Zrobił to, wiedząc, że ich zdolność oddziaływuje wyłącznie na metal, a więc czy to jest rozwiązanie? Towarzyszom udaje się uciec, dzięki czemu magnetyzm wyraźnie osłabł. Ich celem staje się na nowo punkt wodopoju, przy którym to spokojnie będą mogli odpocząć. Jednak rodzinie Bum Bum udało się spryskać Johnny'ego częścią krwi André, co oznacza, że mogą oni jeszcze na nich wpływać w przeszłości. Zdolności tej rodziny zostały odblokowane przez przejście w tajemniczym miejscu, ale czy to to samo miejsce, o którym wcześniej mówił Mountain Tim? Który swoją drogą stawia się oponentom, wychylając się znienacka, przy okazji prezentując nam swoją zdolność o nazwie Och, Lonesome Me. Benjamin cudem unika siły lasa Tima, zaszczepiając w nim nieco swojej krwi, aby ten, kiedy już spotka Johnny'ego, mógł aktywować magnetyzm i skutecznie utrudniać zawodnikom życie oraz po prostu ich wyeliminować.